Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z wami wszystkimi. Amen. W księdze proroka Jeremiasza w 14 rozdziale znajdujemy takie słowa. Słowo Pana, które doszło Jeremiasza z powodu wielkiej posuchy. Ich możni ślą swoje sługi po wodę. Ci przychodzą do studzień, lecz wody nie znajdują. Wracają z próżnymi dzbanami, zawiedzeni, zawstydzeni, zasłaniają swoją głowę. Z powodu spieczonej gleby nie było bowiem deszczu na ziemi. Rolnicy są zawiedzeni, zasłaniają swoją głowę. Chociaż nasze winy świadczą przeciwko nam, uczyń, o Panie, jak Ci każe Twoje imię, gdyż liczne są nasze wykroczenia, którymi przeciwko Tobie zgrzeszyliśmy. O nadziejo Izraela, jego wybawco w czasach niedoli, czemu jesteś jak obcy przybysz w ziemi, jak wędrowiec, który rozbija namiot tylko aby przenocować? Czemu jesteś jak mąż strwożony, jak wojownik, który nie chce ocalić? Przecież Ty, Panie, jesteś pośród nas, a Twoim imieniem jesteśmy nazwani. Nie opuszczaj nas. Dziękujemy Ci, Boże, za to słowo, które dzisiaj czytamy, którego słuchamy, którego chcemy się uczyć. Prosimy, przemawiaj do nas i ucz nas swojej woli, jej zrozumienia, ale też prosimy o siły do jej wypełniania w naszym życiu. Amen. Czy słyszeliście kiedyś, siostry i bracia, o tak zwanym syndromie paryskim? To autentyczne zjawisko kliniczne opisywane przez psychiatrów. Podobno dotyka ono głównie japońskich turystów, którzy przyjeżdżają właśnie do Paryża. Przez całe życie karmieni są wyidealizowanym obrazem romantycznego miasta świateł. Moda, romantyzm, zapach bagietek, dźwięk akordeonu. Kiedy jednak lądują na miejscu, zderzają się z rzeczywistością. Tłok w metrze, czasem gburowaty kelner, brud na ulicach, bałagan, hałas. I ich mózgi nie są w stanie pogodzić tych oczekiwań, którymi byli karmieni, z rzeczywistością, którą spotkali na miejscu. Doznają często szoku, wręcz stanów lękowych, a czasami nawet halucynacji. Niektórzy wracają do domu pod opieką lekarzy.
I kiedy przeczytałem ten fragment z księgi proroka Jeremiasza, to właśnie skojarzył mi się on właśnie z takim syndromem paryskim. Tyle, że rozczarowanie proroka nie dotyczy miasta, ale dotyczy samego Boga. Jeremiasz opisuje dotkliwą suszę. Ale gdyby się wgłębić w ten tekst, to nie jest opis pogody. Tak naprawdę jest to opis stanu ducha. Zwróćcie uwagę na trzeci werset, zaraz na początku tego fragmentu, który przeczytałem. Możni ślą swoje sługi po wodę. To jest scena, która mogłaby się wydarzyć dzisiaj. I to nie na pustyni, ale w mieście, w korporacji, na uniwersytecie, nawet w naszych domach. To moglibyśmy być my, ponieważ jesteśmy ludźmi zaradnymi. Jako społeczeństwo mamy zasoby, mamy współczesne technologie, aplikacje, lekarzy, terapeutów. Mamy odpowiednie służby komunalne, ratunkowe, ubezpieczenia, plany emerytalne. Jesteśmy społecznie mimo wszystko dość dobrze zabezpieczeni. I kiedy pojawia się jakiś problem w życiu, jakiś kryzys, czyli ta w cudzysłowie biblijna susza, to co robimy jako społeczeństwo? Uruchamiamy procedury. Właśnie wysyłamy możnych po wodę. Możni wysyłają sługi. System po prostu społeczny ma zadziałać. Ale czasem, nie tak rzadko, następuje rozczarowanie, bo oni wracają, jak pisze Jeremiasz, z pustymi dzbanami. Dla człowieka doświadczonego, dla człowieka, który próbował na wszelkie sposoby się zabezpieczyć, chyba nie ma nic trudniejszego niż moment, w którym wszystkie kompetencje, kontakty, nawet pieniądze okazują się niewystarczające albo wręcz bezużyteczne wobec okoliczności. To ta chwila, w której Jeremiasz mówi: zawstydzeni zasłaniają swoją głowę, nie wiedzą co dalej. Czują bezradność. Ale to nie sama susza, nie sam kryzys jest u Jeremiasza największym problemem. Największym problemem jest zachowanie samego Boga. Jeremiasz właśnie wychowany na opowieściach o Bogu, który przecież rozstępuje morza, dokonuje wielkich cudów, karmi manną lud wybrany.
Patrzy w niebo i widzi kogoś innego. Posłuchajcie, siostry i bracia, pytań proroka, tych pytań, które on stawia w swoim tekście. Wydaje mi się, że to są jedne z najodważniejszych, może nawet obrazoburczych pytań w całej Biblii. Posłuchajcie. Czemu jesteś jak obcy przybysz w ziemi, jak wędrowiec, który rozbija namiot tylko aby przenocować? A dalej pyta prorok Boga jeszcze mocniej. Czemu jesteś jak mąż strwożony, jak wojownik, który nie może ocalić? Czy słyszycie ten dysonans? Jeremiasz mówi do wszechmogącego Boga: Boże, zachowujesz się jak turysta, jak ktoś, kto wpadł tutaj na chwilę, rozbił namiot, przenocuje, a potem zniknie, nie interesując się losem mieszkańców. Co gorsza, mówi prorok, zachowujesz się, Boże, jak wojownik, który dostał ataku paniki, jak ratownik, który stoi na brzegu, patrzy, jak ktoś tonie i nie chce mu pomóc albo nie może mu pomóc. I to jest ten moment wiary, o którym chyba dość rzadko mówi się z ambon, aby nie gorszyć wiernych. To jest ten moment, w którym Bóg nie pasuje do obrazów, do tych obietnic, którymi żyjemy właściwie od dziecka, które otrzymaliśmy też na chrzcie, w czasie konfirmacji. Bo przecież często mówimy najczęściej, że Bóg jest pasterzem, jest skałą. To jest ta obietnica, na której się opieramy. A dzisiaj widzimy, że są takie chwile, kiedy Bóg wydaje się być bezradnym obserwatorem. Brytyjski pisarz Clive Staples Lewis, intelektualista, apologeta chrześcijański, można by rzec jeden z możnych teologii, przeżył taki wstrząs, kiedy zmarła jego żona. Zmarła na raka. W swoich notatkach wydanych pod tytułem Smutek nie silił się na żadne pobożne frazesy. Ten teolog, głęboko wierzący człowiek, napisał szczerze, cytuję: Gdzie jest Bóg? Idź do Niego, kiedy twoja potrzeba jest desperacka, kiedy wszelka inna pomoc zawiodła. I co znajdziesz? Drzwi zatrzaśnięte przed nosem, a od wewnątrz zaryglowane na dwa spusty, a potem cisza.
Ten głęboko wierzący człowiek, podobnie jak Jeremiasz, on nie stracił wiary w istnienie Boga. To byłoby zbyt proste. On stracił w potrzebie wiarę w Bożą pomoc, w Boże zainteresowanie wręcz. Czuł się, mówiąc językiem współczesnym, jak ktoś, kto dzwoni na numer alarmowy i słyszy: wszyscy konsultanci zajęci. Zadzwoń później. I stoję tutaj przed wami, mógłbym udawać, że jako duchowny mam gotową odpowiedź, że mam, jak to określa Jeremiasz, pełny dzban odpowiedzi. Ale nie byłbym wtedy szczery, ponieważ ja też znam to uczucie. I myślę, że każdy, kto traktuje swoją duchowość serio, zna ten stan określany przez proroka jako pusty dzban. Co nam zostaje? Zobaczmy, czy Jeremiasz porzuca misję proroka? Czy Louis przestał wierzyć? Nie. Zauważcie, co zrobił Jeremiasz. On nie udawał, że jest dobrze. On wcale nie powiedział czegoś, co tłumaczy Boga. Na przykład dziękuję Ci, Panie, za tę suszę, ponieważ na pewno ona ma głęboki sens, a ja po prostu jestem zbyt mały, by ten sens zrozumieć. Jeremiasz nie powiedział takich słów, ale w zamian zaczął się z Panem Bogiem zwyczajnie kłócić, oskarżać. On nazywa rzeczy po imieniu, mówi: Boże, w tej sytuacji jesteś mi obcy. I paradoksalnie ta właśnie szczerość, ten krzyk rozczarowania są dowodem na najbardziej intymną więź. Zauważmy, przecież nie krzyczymy na obcego na ulicy, że nas, nie wiem, pominął, zignorował. Żal wyrażamy wobec kogoś, kto nie jest nam obojętny, kogoś, kogo kochamy, przez kogo czujemy się zranieni. W 2004 roku na Marsie wylądował łazik zwany Opportunity. Miał działać zaledwie niecałe 3 miesiące, 90 dni, ale działał przez 15 lat. Przesyłał dane, zdjęcia, był cudem techniki, ale w 2018 roku potężna burza pyłowa, można by powiedzieć taka kosmiczna susza, odcięła łazik od Słońca.
A więc od zasilania. Ostatnia wiadomość, jaką inżynierowie z NASA odebrali od robota, brzmiała w wolnym tłumaczeniu: moja bateria jest słaba i robi się ciemno. I transmisja się zerwała. Kiedy opublikowano ten komunikat, wyobraźcie sobie, że wielu ludzi na świecie płakało. Ale jak? Nad maszyną? Nad robotem? Dlaczego? Bo być może właśnie to zdanie bateria słaba i robi się ciemno, to czasem też definicja naszej egzystencji w kryzysie. Słowa maszyny gdzieś trafiły w wiele ludzkich serc. Po prostu wyraziły emocje i ludzkie doświadczenia. A jednym z najbardziej dojmujących przeżyć jest właśnie ta ciemność, samotność, poczucie osamotnienia, dokładnie tak jak to było u Jeremiasza. Ale to, co wydaje się dziwne w tekście proroka, wygląda następująco, że Jeremiasz po tym wszystkim, co powiedział Bogu, co Bogu wręcz wyrzucił, po nazwaniu Boga turystą, przechodniem, strwożonym wojownikiem, prorok zaskoczył słowami: ale Ty przecież, Boże, jesteś pośród nas. Twoim imieniem jesteśmy nazwani. Nie opuszczaj nas. I powiedzmy wprost, no nie jest to logiczne w tym tekście, ale jest to głęboko egzystencjalne. To tak jakby powiedział: Boże, nie rozumiem Cię. Jestem zdezorientowany, czasem rozczarowany, nawet zły na Ciebie. Wyglądasz, jakbyś nie panował nad sytuacją, przynajmniej ja to tak odbieram. Ale ja noszę Twoje imię, Ty mnie stworzyłeś, a więc jesteś tu. Nie opuszczaj mnie. Być może słyszeliście o takim niezwykłym miejscu na Ziemi, jak pustynia Atakama w Chile. To podobno najbardziej suchy obszar na naszej planecie. Są tam rejony, które wyglądają dosłownie jak powierzchnia Marsa albo innych podobnych planet w kosmosie. Sama skała i pył. Historycy notowali okresy, w których przez 400 lat nie spadła tam ani kropla deszczu. Ziemia jest tak wysuszona w tym miejscu, że NASA testuje na niej właśnie łaziki kosmiczne, ponieważ warunki tam są niemal kosmicznie sterylne.
A jednak istnieje na tej pustyni zjawisko zwane Desierto Florido. Raz na kilka, czasem kilkanaście, czasem kilkaset lat dochodzi do anomalii pogodowej związanej z prądem El Niño i spada wtedy deszcz. Dzieje się coś niesamowitego. Ta martwa, spękana, sterylnie wydawałoby się sucha skorupa, która przez lata wydawała się grobowcem, w ciągu kilku dni pokrywa się dywanem milionów kwiatów, malw i lwich paszcz. Okazuje się, że pod tą ziemią, w ukryciu, miliony nasion i cebulek trwały w stanie uśpienia. Potrafiły czekać dekadami na deszcz, cierpliwie, może w ciemności. Czekały na ten jeden moment, aby pokazać, że to nie jest martwe miejsce, że tam życie nadal jest. I może czasem, kiedy w życiu przeżywamy gorszy okres, kiedy przeżywamy kryzys, może też nasze życie, nasza duchowość przypomina taką właśnie pustynię. Może te momenty, gdy czujemy się zawiedzeni, są stanem oczekiwania na życiodajny deszcz. Ale nie będę was przekonywał, siostry i bracia, że ten deszcz zaraz spadnie, bo nie wiem. Ale chciałbym was zaprosić do pewnego kroku. Do takiego kroku, jaki uczynił Jeremiasz. Do uczciwości wobec Boga i wobec siebie. Do tego, aby nie udawać, że nasze dzbany są pełne, kiedy to odczuwamy zupełnie inaczej, kiedy przechodzimy życiowy kryzys. Żeby nie maskować zmęczenia, rozczarowania, pustki, ani przed Nim, ani przed sobą. Słowo Boże, Biblia mówi nam otwarcie. Bogu należy wszystko wyznać. Przed Bogiem możemy być szczerzy, ponieważ wiara nie zaczyna się tam, gdzie znamy odpowiedzi, gdzie czujemy się pewnie. Ale bardzo często wiara zaczyna się tam, gdzie mamy odwagę powiedzieć: jest sucho, jest ciemno, ja nie wiem, co dalej. Czasami właśnie tam rodzi się najgłębsza wiara. I jeśli wciąż coś w nas tęskni, boli, domaga się sensu, jeśli wciąż pojawiają się pytania, kiedy pojawia się nawet w naszym życiu bunt przeciwko Bogu wręcz, rozczarowanie, niezrozumienie, to znaczy, że wiara tak naprawdę nie umarła. Może czeka, aż pustynia, choć wydaje się być sucha, jutro zakwitnie, bo życie wciąż jest obecne.
A życie to miłość. A miłość, jak pisał apostoł, nigdy nie ustaje. Ona pochodzi od Boga. Ona żyje, daje nam życie i żyje wiecznie. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, niechaj strzeże serc i myśli waszych w Jezusie Chrystusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen.